Oglądasz na własną odpowiedzialność.
Muszę przyznać, że jak zacząłem Trybsona na początku i dowiedziałem się, że walczy w MMA, to już mi tak troszkę zaimponowało. Na pewno nie będziemy zamulali tutaj, nie? Po to tu jesteśmy, żeby robić show, a nie żeby siedzieć.
Postaram się coś wymyśleć, żeby nie było nudno.
O kurwa, będzie grubo! No i w końcu doszliśmy do jakiegoś tam, powiedzmy, spokoju. Wiele osób marzy o tym, żeby uprawiać seks w jacuzzi, jest to w miarę normalna rzecz.
Że oni tam uprawiają kurwa seks czy cokolwiek, wyciągnę szmatę za włosy.
O kurwa, będzie grubo!
Chcę, żeby to jacuzzi kurwa działało do końca sezonu i żeby można było z niego korzystać.
Trybson podszedł do całej zabawy troszkę serio. Przyszliśmy na bok, zaczęliśmy rozmawiać, wyznaliśmy sobie miłość. Nie wytrzymaliśmy oboje, rozpłakaliśmy się. Naprawdę, wiesz, to... Rozmawialiśmy z Trybsonem i oznajmił, że odchodzi. Nie mogłem się pozbierać. Po prostu no nie mogłem się pozbierać. Siedziałem w kącie i tak do mnie nie docierało to, że on już może faktycznie odejść.
Kończy się jedna przygoda, ale zaczyna następna.
No, idę.